Siema, ja jestem ezdies, witam na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać z Sproutem. Jak widzicie, mam go już, był opening. Wcześniej otwierałem 500 skrzynek, za 400 dostałem Sprouta i teraz będziemy im grać. W międzyczasie udało mi się go wbić na 9. level i mam do niego gadżet. Teraz sprawdzimy, jak ten gadżet sprawdza się w grze i będę chciał im zagrać każdy tryb i zobaczyć, jak na każdej mapie się sprawuje. Ze mną jest kamuflaż z klanu polandofthebest. Zapraszam też do niego na kanał. Link będzie w opisie. I lecimy. Zaczynamy od Gem Graba.
Nature.
Ja właśnie jestem bardziej graczem solo. Jeszcze tu jakaś dupna mapa. Bierzemy TT. O nie, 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 nie. Mortis. Mortisa się trochę boję. Wybiega nam na plecy. Zobaczymy. Walnę ulta. Nie wiem. Głupi Mortis. Dobra. Pykło mu. To nie jest tak, że ta postać jest słaba, tylko po prostu ja jestem słaby. Przypominam. I to nie wiem, czy to jest akurat dobra mapa dla niego, jak nie mam tutaj żadnych ścian. I Mortis jedzie mi jak chce. Nie wiem, mój klan trochę... Trochę, no, nie wychodzi, nie chcę, żeby wyszło, że to jest słaba postać, ja jeszcze dopiero ją dostałem. Mam na 300 pucharkach ją. Tak właśnie gram, tak właśnie gram. A zobaczymy, jak idzie jedzenie buszu. Nie wiem, zjadłem kawałek, ale czy się wyleczyłem, to nie wiem. Dobra. To by było na tyle z Gemgraba. Szybka gierka, bez polotu. Przeciwnicy jacy byli, jacy byli. Ten Mortis. Gdyby nie ten Mortis, to byśmy myślę, że wygrali. Teraz jedziemy z Brawl Ballem. Może będzie lepiej. Trochę grałem Brawl Balla nim. I zobaczymy.
O, gdzie można tylko odbijać? O Jezu, nie! Nie, nie, nie! Za późno rzuciłem tego. Właśnie to jest fajne, że można bramki z ulta zasłaniać, ale gdybym był trochę lepszym graczem, to może mógłbym coś z tego korzystać. Uciekaj, siło nieczysta. Nie, strzeliłem samobuja! Dobra, okej. Taki jestem genialny. Taki jestem genialny, okej. Czy my cokolwiek wygramy? <laughs> Siege. Lecimy. Współczuję kamuflażowi, bo traci do napuchy niepotrzebnie. Ale no, ciężko. W ogóle Siege'a dawno bardzo nie grałem. Fajna meta tanków. Zabijemy kogoś? Dziękuję. Oni mnie zabiją, okej, można i tak. Ach, mam 700 wygranych gier 3 vs 3 i widać, jak jestem świetny graczem. A ty jego nie mam zabić, no umieraj. Można tak? Uuu. Fajnie, zabili nas pierwszym botem. To jest chyba nazwę ten odcinek nie jak grę z Sproutem, tylko jak przegrywać. Bo normalnie to jest porażka. Chciałem wygrać cokolwiek, ale krótki odcinek, może dobejrzycie do końca. Nad jeszcze nie skorzystałem o duo. Ostatnio został duo. Duo i solo. Solo pogram pod koniec. Jeszcze dam mu zmienić postać. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że uda mi się skorzystać z gadżeta. Ręce gadżeta. 3 razy i leczę 3000. Dobra. Nie żyjesz, gościu. Nie na mojej warcie. O nie, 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 nie. Dobrze, dobrze. Może wreszcie jeden tryb. Nie będziemy ostatni. <laughs> Ten umarł. U, nie mają po 8. Dobra, lecimy. Jest krzak.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko, no, musi to przeżyć. Lecę już z pomocą. Nie umieraj. Okej. Trzecie miejsce. Patrzcie. Tu będą jaja. To trzecie miejsce jeszcze mam dodatkowe pucharki, więc możemy to traktować jako sukces. Dodatnie znaczy. Dobra, teraz ja zagram solo. Dziękuję ci, Kamuflaż, za gierkę. Wbijajcie do niego na kanał. Jest tak naprawdę jest lepszym graczem, tylko to mi nie szło, tak? Pamiętajcie o tym. Jego link będzie w opisie do jego kanału i no, teraz ja zagram solo gierkę. Podziękuję mu za grę. Solo, dobra, gramy solo, zobaczymy. Ja jestem graczem solo, mam ponad 2400 wygranych chyba. Więc zobaczymy, jak się czuję w swoim żywiole. Na 5 strzałów wymaksowane, bo mam go na 9 levelu, rozwalam skrzynki. Kozak. Ouu. I patrzcie, ile hapsów doszło, nawet nie chce mu się mnie gonić. Zjadłem Dobra. Nie ma szans, gościu, ze mną, z potęgą Sprouta. Zobaczcie, 9 miał cubesów, a ile to dla mnie? Ile to dla mnie? Pa, tu wylądujesz. Tak. Prefire'ki nie mają szans z graczem solo. Dobra, musimy tutaj czekać, czy jest dużo trawy. Zobaczymy. No kurde. Bez jaj. Ej, ja tego nie wygram. Dobra. Robale. Co? Chcesz dalej się bić? Gościu?
Jest! Jest! To idealne zakończenie tego odcinka. Zażarta walka do końca. Właśnie, to był filmik, jak Sprout sprawuje się na każdym trybie. U mnie wyszło najlepiej na solo, ale to tylko dlatego, że jestem taki bardzo dobry. A tak naprawdę to jest świetna postać, tylko muszę się nauczyć ją grać, a trójek nie umiem grać. Także pamiętajcie, jeżeli podobał się odcinek, to zostawcie lajka, suba, będzie na pewno więcej filmów na kanale. I dajcie suba koledze, z którym grałem, będzie link też w opisie. Dziękuję wszystkim.